Witam serdecznie. Nasz kanał rozwija się dobrze. Dziękuję wszystkim, którzy pomagają w tym rozwoju w mediach społecznościowych. Witam wszystkich nowych subskrybentów, ale to dzisiejsze spotkanie chciałem poświęcić na odpowiedzi na głosy i pytania, które od Państwa dostaję. Za wszystkie dziękuję, na niektóre odpowiadam pisemnie, ale dzisiaj te, w wypadku których albo chciałem, albo obiecałem udzielić szerszą odpowiedź. No, przede wszystkim taki dobry przykład tego, jak nasz kanał idzie do przodu. Pan Tomasz Fryga pisze, że prawdę mówiąc znalazł dopiero na początku listopada i od razu zaprenumerował i dołącza jeszcze sporo miłych słów. Bardzo dziękuję, zapraszam wszystkich. I to, co pan Tomasz pisze, to najlepszy znak, że, że idziemy do przodu po prostu. Pani Małgorzata Zaręba po rozmowie z profesorem Skibińskim o, przed wyborami w Hiszpanii, o sytuacji w Katalonii poprosiła o, jak pisze pani Małgorzata, o więcej tak ciekawych jak z profesorem rozmów. Więc obiecuję, że takie rozmowy będą, a z profesorem Skibińskim chciałbym jeszcze zrobić niejako drugą część tamtej rozmowy. Teraz, kiedy już jesteśmy po wyborach hiszpańskich, znamy ich wynik, jeszcze parę słów w tej sprawie, w tej audycji powiem. No ale przede wszystkim spełniła się nasza główna prognoza, że partia Vox, z którą profesor wiąże mniej nadziei, ja więcej, <clears throat> no ale która, jest, która w naszej ocenie była najlepszą propozycją w tych wyborach i z punktu widzenia całego chrześcijaństwa i, i spraw europejskich, no, stała się trzecią siłą w polityce hiszpańskiej, niespodziewanie wyprzedzając centrowych i lewicowych konkurentów Podemos i Ciudadanos. <clears throat> Ale skoro mówimy o Europie, to bardzo ciekawy głos wysłał pan Paweł Piasecki, który po jednej z poprzednich audycji napisał, że polską racją stanu jest według niego zdecydowane wspieranie dalszej integracji europejskiej i dążenie do rewizji traktatu lizbońskiego w kierunku politycznej federacji, a nie jej namiastki. To na razie nierealne, pisze pan Paweł, w perspektywie kilku lat, ale w kolejnej kadencji Europejskiego Parlamentu bardziej. To w kontekście polskiej europejskiej suwerenności jest niezwykle ważne. No ja niestety mam zupełnie przeciwny pogląd niż pan Paweł Piasecki. Po pierwsze uważam, że Federalizacja Europy prowadzi coraz bardziej do zaboru elementarnych kompetencji suwerennych państw i do ingerencji w dziedziny, które wprost naruszają dobro wspólne narodów. No, polityka gender, w którą Unia Europejska coraz bardziej się angażuje, no to jest najlepszy przykład tego rodzaju działań. Ale taką asymetrię między państwami Europy Zachodniej, które wykorzystały okres powojenny dla budowy swojego dobrobytu materialnego, a państwami Europy Środkowej, o których się mówi, no macie demokrację, teraz sobie radźcie, jakby pół wieku komunizmu nie było, jakby nie było po okupacji niemieckiej od razu dominacji sowieckiej. No, podejście lekceważące interesy państw Europy Środkowej widzimy na przykład w polityce klimatycznej, a szczególnie w jej antyprzemysłowych konsekwencjach, czy choćby w polityce imigracyjnej. No, państwa zachodniej Europy coraz bardziej są świadome, coraz mocniej z podświadomości do świadomości polityków dociera to, że popełnili dramatyczne błędy od końca lat sześćdziesiątych. Oczywiście nie chcą się do tego przyznać, swoim własnym społeczeństwom aplikują więcej tego samego, są pod presją lobby międzynarodowych koncernów, które chcą taniej siły roboczej, zresztą często o tym mówi się zupełnie otwarcie, i chcą ten model narzucić państwom Europy Środkowej. No, widzimy otwarte ataki na Kościół, no byłem wprost tego świadom, jak atakowano na przykład biskupów hiszpańskich w interpelacjach o ich wypowiedzi w obronie życia. Wszystko to pokazuje, że współpraca europejska jest wykorzystywana przeciwko państwom europejskim i dopóki ten trend się nie zmieni, to jest zupełnie otwarta kwestia, czy on się może zmienić, czy się nie może zmienić, czy podstawy, na jakich budowano integrację europejską, wykluczają taką zmianę, czy jest to formuła otwarta, która wraz ze zmianą <clears throat> rządów europejskich, wraz ze zmianą nastrojów w narodach europejskich może podlec zmianie. To jest, mówię, to jest kwestia zupełnie otwarta, ale do, dopóki ten trend trwa, nie można im dać ani krztyny władzy. Druga rzecz, którą już wspomniałem, to jest ta asymetria między Europą Zachodnią a Europą Środkową. Prawdziwa solidarność europejska musi polegać na respektowaniu interesów naszej części Europy i również no, interesów można powiedzieć, fundamentalnych, które, tych, które wiążą się z wychodzeniem z zapaści społecznej po komunizmie, a tymczasem no, w każdej dziedzinie, czy będzie chodziło o system sądowy, media, widzimy, jak bardzo w tych sprawach jesteśmy atakowani, a jednocześnie jak bardzo jesteśmy nierozumiani. Sejm Rzeczypospolitej szesnaście lat temu, przed układem akcesyjnym, przyjął taką postulatywną rezolucję, w której mówił, że te prawa do zaangażowania państwa w rekonstrukcję gospodarki, w rekonstrukcję społeczną, które traktat z Maastricht przyznał wschodnim landom Niemiec, powinny przysługiwać no, wszystkim państwom, które wyzwolonym spod dominacji sowieckiej, ale to w żadnym wypadku nie zostało, w żadnym wypadku nie zostało spełnione. I wreszcie ten federalizm europejski to jest źródło nowych napięć politycznych w Europie. I dlatego z tych wszystkich względów Polska powinna być promotorem opozycji wobec tych władz, wobec tego kursu Unii Europejskiej, a przynajmniej wymuszać na nim kompromisy. No, ja muszę powiedzieć, że negatywnie oceniając kandydaturę Ursuli von der Leyen na przewodniczącą Komisji Europejskiej, jednocześnie mówiłem, no, że przynajmniej w tym wypadku mamy do czynienia z jakimś realnym kompromisem, bo to, że Polska będzie miała w tej Komisji Europejskiej resort rolnictwa, no to jest przykład działań, które rzeczywiście mają zmierzać do tego, żeby bronić, żeby polityka europejska służyła realizacji interesu narodowego wewnątrz Europy. No to jest przynajmniej, to jest przynajmniej przykład kompromisu, ale niezależnie od tego, w jakim stopniu to będzie polityka opozycji, ale trzeba budować tą szeroką europejską opinię opozycyjną, w jakim stopniu to będą praktyczne kompromisy, jedno jest pewne. Musimy być świadomi agendy własnych interesów w Europie. Musimy wiedzieć, kim jesteśmy jako naród, który, jako naród chrześcijański, jako naród, który potrzebuje konsolidacji swojej suwerenności i jako kraj, który geopolitycznie jest położony w Europie Środkowej, powinien działać na rzecz wspólnej, większej roli tego bloku państw we wszystkich strukturach międzynarodowych, w których bierzemy udział, szczególnie w ramach Przymierza Zachodniego czy właśnie Unii Europejskiej. Z tych wszystkich względów, no, panie Pawle, ja mam przeciwny pogląd. Polska suwerenność wymaga odejścia od federalizmu europejskiego i to nie tylko votum separatum wobec jego konkretnych aktów, ale po prostu prowadzenia polityki, która federalizacji Europy będzie przeciwna. Sporo mm, Pytań przyszło po tej wspomnianej na początku rozmowie z profesorem Skibińskim o tej dyskusji hiszpańskiej, europejskiej jednocześnie. Pan Tomasz do mnie napisał, że Katalończycy też chcą zachować jedność narodową i to ich łączy z Hiszpanami, którzy przed separatyzmem katalońskim jedności narodowej bronią. <clears throat> I no, panie Tomaszu, no problem polega na tym, że nie wszyscy Katalończycy i nie wszyscy mieszkańcy Katalonii, dlatego że w Katalonii mieszkają ludzie, którzy po prostu uważają się za Hiszpanów i wielu, i wielu Katalończyków chce zachować jedność hiszpańską. Myśmy w tym programie mówili o tym, że Obywatele, Ciudadanos, to jest partia liberalna, partia centrowa, która została założona przez Katalończyków przeciwnych separatyzmowi katalońskiemu. Josep Borrell, który teraz będzie kierował dyplomacją Unii Europejskiej, jest katalońskim, prohiszpańskim socjalistą. Także naprawdę no, z faktu, że ktoś wyprowadzi ludzi na ulicę i e, zaczyna tam pokazywać, że tu prawa człowieka blokują nam demonstracje i tak dalej, próbuje doprowadzić do upadku państwa, to nie znaczy, że państwo, ale co więcej, że społeczeństwo powinno kapitulować przed taką presją. Nie po to Ferdynand Aragoński, Izabela Kastylijska jednoczyli Hiszpanię, nie po to Złoty Wiek Hiszpanii dał tyle Europie, żebyśmy tak obojętnie patrzyli na przynajmniej pomysły na rozpad tego państwa. Pan Piotr, podpisujący się potrójnym inicjałem, pisze, że jeżeli w ponadmilionowym regionie ogromna większość, dwie trzecie mieszkańców chce niepodległości, należy im ją przyznać. No, kryterium może być dyskusyjne, ale, ale, ale powiedzmy, no w każdym razie to kryterium, które pan Piotr proponuje, w żadnym wypadku nie zachodzi w Katalonii, gdzie według wszystkich badań poparcie dla separacji nie przekracza pięćdziesięciu procent. Ale, a już na pewno nie dwóch trzecich. W każdym razie ja głos pana Piotra traktuję jako zwrócenie uwagi na to, że jeżeli gdzieś widzimy konflikt społeczny, powinniśmy mieć świadomość, że jeżeli kryteria dobra publicznego, dobra wspólnego mają decydować, to należy wysłuchać wszystkich racji, również racji mniejszości czy tej grupy mniej hałaśliwej. No ale w każdym razie barcelońska demonstracja przed wyborami jeszcze w obronie jedności Hiszpanii też miała duży rozgłos i też była bardzo efektowna. W tej samej sprawie pan Groszkowski napisał, że pojęcie jedności narodowej w państwie wielojęzycznym, wielonarodowym, jakim jest Hiszpania, nie istnieje, co najwyżej mogą pracować nad jednością obywatelską. No, tu również się z panem Groszkowskim nie zgadzam, dlatego że wszystkie narody europejskie zostały zbudowane jako wzrost różnych wspólnot regionalnych czy nawet etnicznych. I jedność narodowa absolutnie temu nie zaprzecza. Moja rodzina pochodzi z północnego Mazowsza, z Ostrołęckiego i z południowego lewobrzeżnego Podlasia, z Sokołowskiego. Ale akurat to są te części Rzeczypospolitej, które no, będąc w poczuciu jedności narodowej, szczególnie Mazowsza, nasi przodkowie byli przecież pod Grunwaldem, nie mówiąc o wspólnej historii, o, o tym, że byli częścią korony Polski, kiedy ta korona powstawała jeszcze wcześniej, no ale Mazowsze ostatecznie scaliło się z resztą ziem Rzeczypospolitej, doszło do jedności dynastycznej w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku. Mówiłem o, o Sokołowskim, o tym południowym krańcu Podlasia. My pochodzimy z tej części Podlasia, które Zygmunt August włączył do korony przed Unią Lubelską w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Wcześniej to była część Wielkiego Księstwa Litewskiego. Wszystkie narody Europy powstawały jako, powstawały w wyniku scalającej siły państwa. O ile sercem czy duszą narodu jest jego wiara i kultura, o tyle jego kręgosłupem zapewniającym mu życie, zapewniającym mu aktywność jest państwo. To, że Hiszpania osiągnęła ostatecznie jedność państwową w czasach Ferdynanda Aragońskiego i Izabeli Kastylijskiej, Hiszpania, czy raczej jak wtedy mówiono, wszystkie Hiszpanie, to nie zmienia faktu, że to jest jeden naród. Tak jak pięknie pisali pisarze hiszpańscy, że to jest wspólnota losu. To chyba najpiękniejsza definicja jedności narodowej. W każdym razie powinniśmy rozumieć tych, którzy jej tam bronią. Pan Henryk Ciachorowski, podobnie jak pan Groszkowski, uważa, że skoro Hiszpania przez większość czasu nie była jednością, nie jest tak jednorodna jak na przykład Polska i według niego powinna być federacją jak Niemcy. No naprawdę nie decydujmy na innych, co najwyżej słuchajmy argumentów, ale pamiętajmy o jednym. To mi powiedział jeden z kolegów hiszpańskich w Parlamencie Europejskim. Dziś Katalonia, jutro Śląsk. Zresztą o tym mówił profesor Skibiński w naszej rozmowie. To nie jest trend, na który w Europie powinniśmy stawiać. Tyle Polski, ile polskiej suwerenności w Europie i tyle naszej kontroli nad naszą przyszłością, ile suwerennej władzy Rzeczypospolitej po to, żeby tą przyszłość kształtować. I dlatego naprawdę patrzmy ze zrozumieniem na innych, którzy swojej suwerenności, niepodzielności bronią. Na koniec jeszcze pan Henryk Czarny zapytał, czy mam jakąś nadzieję, że Sejm może wzmocnić ochronę życia i prosi, żeby się nią podzielić z obrońcami życia. Ja o tym mówiłem we wtorek. W moim najgłębszym przekonaniu te wybory dały wzmocniony konsensus chrześcijański. Zresztą mamy co najmniej trzy partie idące w różne strony, bo mamy PiS jako największą partię w Polsce, ale również z jednej strony P S L działający w konwencji Koalicji Polskiej. No niestety to pytanie, czy z tej koalicji zostanie coś po wyborach. Z drugiej strony Konfederację. Mamy sytuację, kiedy te trzy partie mogą nawzajem się kontrolować, a przede wszystkim my wszyscy, wyborcy prawicy, ludzie, którym, ludzie, którym zależy na dobru wspólnym narodu, powinniśmy mieć świadomość, że mamy wybór i że my jesteśmy gwarantem tego, żeby ci, których wybieramy, dobro wspólne realizowali. Ilościowo ten konsensus jest wzmocniony. No reszta należy do opinii publicznej. Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o nastroje społeczne, no ostatnio byłem naocznym świadkiem, jak wielu z nas, no sygnału, który naprawdę może budować. To jest frekwencja na filmie Nieplanowane. Bardzo ważny film, wart obejrzenia, pokazujący, w jaki sposób obrona życia, cywilizacja życia nie jest nasze, naszą jakąś polską specjalnością, ale na całym świecie trwa walka w jej obronie. O nieplanowanym pewnie można by mówić dużo dłużej. Ale to, że frekwencja na filmie niepromowanym, zwalczanym od swojej premiery, dyskredytowanym jest tak duża, pokazuje, jak naprawdę dla nas wszystkich ważne są fundamenty życia naszego narodu i każdego społeczeństwa. Fundamenty życia, czyli po prostu cywilizacja życia. Skoro to dla nas wszystkich jest ważne, to znaczy, że powinniśmy patrzeć w przyszłość z nadzieją, a może raczej nie tyle patrzeć w przyszłość z nadzieją, co przekuwać tą nadzieję w czyn. To tyle na dziś i do zobaczenia przyszłym razem. Wszystkiego dobrego.